Witam Was wszystkich serdecznie, ja jestem Damian, witam Was wszystkich w Alertkam. W dzisiejszym odcinku postaram się w kilku słowach opowiedzieć Wam, co należy mieć przygotowane, zanim kupicie monitoring. Pierwsza rzecz. Ustalcie, co dokładnie chcecie obserwować. Mam tutaj na myśli, czy chcecie mieć kamery zamontowane wewnątrz, czy na zewnątrz. Jeżeli na zewnątrz, to gdzie? Czy to ma być jakieś pole, czy to ma być obserwowanie ulicy, czy to ma być obserwowanie jakichś obiektów, które są oświetlone lub nie, ponieważ ma to dosyć duże znaczenie, jeżeli będziemy dobierać odpowiednią kamerę. Standardowe kamery, które oferujemy, mają przeważnie zasięg do trzydziestu metrów w nocy, a jeżeli chcemy obserwować ulicę, która na przykład jest dosyć długa, czasami tego typu urządzenie może być niewystarczające. Warto wcześniej zastanowić się, co dokładnie chcemy. Od tego my jesteśmy, aby Wam to dobrać. Drugą rzeczą, najważniejszą, jaką powinniście też ustalić, jest, w jakiej technologii pójdziemy. Mamy trzy technologie: analogową, cyfrową I P oraz bezprzewodową. Akurat tą technologię zostawimy sobie na troszeczkę później. Wróćmy do tych dwóch pierwszych technologii. Analog wyróżnia się tym, że jest to dobry stosunek ceny do jakości, a system I P jest to najnowsze rozwiązanie, które oczywiście stosunkowo więcej kosztuje, ale wyróżnia się tym, że system jest bardzo wysokiej jakości. Co należy wiedzieć? Jeżeli nie macie położonego okablowania, a zależy Wam typowo na cenie, zdecydowanie zainteresujcie się systemem analogowym. Jeżeli zależy Wam na bardzo dobrej jakości obrazu, to zdecydowanie system I P. Trzecia rzecz, którą powinniśmy ustalić, to jakie kamery będziemy używać. Na rynku mamy dostępne wersje kopułowe, tubowe, kamery P T Z, kamery specjalistyczne. Większość klientów kupuje u nas kamery standardowe, które mają zasięg w nocy do trzydziestu metrów, wyróżniają się ogniskową szerokokątną, czyli od stu pięciu stopni do około dziewięćdziesięciu. Im mniejsza wartość, tym węższy kąt widzenia, czyli mamy przybliżenie tak jak w telefonie. Wtedy widzimy też więcej szczegółów. Mamy też kamery zmiennoogniskowe, w których ten problem jest pominięty, ponieważ możemy sobie sami go wyregulować, ale te kamery też się rozbijają na dwie wartości, bo mamy ręcznie sterowane oraz sterowane z motozoomem, czyli za pomocą aplikacji. Kamery obrotowe P T Z to urządzenia specjalistyczne, które mają za zadanie śledzić ruch, nagrywać bardzo daleki zasięg w nocy oraz wykazywać się specjalistycznymi właściwościami, które zwykłe kamery mogą nie mieć. Dlatego też warto wiedzieć też, jakie kamery są nam tak naprawdę potrzebne, bo inne będą potrzebne na odczytywanie tablic rejestracyjnych, a inne typowo na przykład do pubu, gdzie chcemy odczytywać, jakie środki pieniężne przechodzą przez ladę.
Kolejnym punktem jest system bezprzewodowy I P. Żeby nie rozwijać tutaj tematu, system ten stosujemy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest to całkowicie niezbędne. Jako że interesujemy się tematem już od wielu, wielu lat, problem ten jest o tyle złożony, że na dzień dzisiejszy technologia nie pozwala nam w pełni wykorzystać właściwości, które mogłyby spełnić oczekiwania naszych klientów. Mam tutaj na myśli płynną pracę, niezrywanie połączenia oraz łatwość zainstalowania takich produktów, bo należy pamiętać, że pomimo tego, że urządzenia są sterowane bezprzewodowo, to nie znaczy, że one czerpią zasilanie z baterii. Każda kamera, którą zainstalujemy w dowolnym punkcie, musi mieć dostęp do gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Trzeba o tym pamiętać. Drugą kwestią jest też, by kamera znajdowała się w zasięgu sieci Wi-Fi. Przyjmuje się średnio pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów, ale to też warto sprawdzić, zanim zainstalujemy kamerę, ponieważ były sytuacje, w których kamera nie działała na trzydziestu metrach, a zdarzały się też sytuacje, w których kamera działała nawet do stu metrów bez problemu. Także wszystko zależy od tego, w jakim miejscu będzie dany punkt zainstalowany. Są oczywiście systemy już całkowicie zintegrowane, to znaczy, że kupujemy kamery, kupujemy rejestrator, dysk twardy i każdy z urządzeń łączy się ze sobą bezpośrednio, co jest dużym ułatwieniem dla większości użytkowników, ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie zawsze i nie wszędzie się to sprawdzi, więc zanim podejmiesz taką decyzję, warto się wcześniej skontaktować, dowiedzieć się, co można w danej sytuacji zrobić i dobrać tak sprzęt, by każdy był tutaj zadowolony. Ostatnią rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, są akcesoria dodatkowe. Każdy monitoring, oprócz tego, że składa się z kamer jako najważniejszy e, punkt, mamy też serce systemu, jakim jest rejestrator. Rejestrator głównie służy nam do synchronizacji kamer. Możemy dobierać tutaj cztery, osiem, szesnaście albo i więcej kamer. Służy on też do przechwytywania nagrań wideo, ale do tego potrzebujemy dysk twardy. Możemy do niego zainstalować standardowy dysk komputerowy SATA, ale już pojawili się tutaj użytkownicy, którzy bez problemu montują tutaj dyski S S D, które są znacznie szybsze i pomagają też w pracy, która jest o wiele, wiele cichsza niż w przypadku standardowych dysków talerzowych. Kolejnym elementem, który jest dosyć istotny, są adaptery i puszki do kamer. Niby nie jest to jakaś tam ważna rzecz, ale jednak w większości przypadków, kiedy mamy elewację, której nie chcemy uszkodzić, albo mamy jakieś bardzo twarde żelbety, których nie możemy wkuć się, tego typu puszka staje się doskonałym rozwiązaniem, ponieważ możemy bez problemu ukryć tutaj okablowanie oraz dodatkowo możemy dodać jakieś urządzenia, które na przykład rozbijają sygnał na kolejne dwie kamery, trzy i tak dalej. Także warto wziąć to też pod uwagę, kiedy dobieramy sprzęt, bo nie sama kamera może nam tutaj wystarczyć.
Podsumowując to, co tutaj już powiedziałem, warto oczywiście na spokojnie temat przejrzeć. Na rynku mamy dostępnych bardzo wiele wariantów, bardzo wiele jest tutaj konfiguracji tego sprzętu. Jeżeli masz z tym problem, jeżeli przytłacza Cię ilość informacji, nie bój się, wystarczy napisać, zadzwonić. W piętnaście dwadzieścia minut jesteśmy w stanie Wam podpowiedzieć, co należy zrobić, co należy dobrać i jaki sprzęt będzie najlepiej odpowiadać Waszym funkcjom. Na dzień dzisiejszy będzie to wszystko. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, nie ukrywam, że łapka w górę będzie nas motywować. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!